Siemandero. Ogólnie nie wiem, co mam gadać. Jestem anonimomem. I elo. Może ja się tak stresuję przed tą kamerą. Jak ja kurde dziwnie wyglądam.
Pytanie jak? Jak teraz tam się dostać? Uuu, mogę przenikać przez liście X D. Ojejku, ja zapomniałam, że przenikam przez te liście. Jakbym popełniała jakieś błędy, to od razu mi piszcie o tym. To od razu mi piszcie. Jakby co, to mój skin wyglądał tak. Podobał wam się? Napiszcie mi w komentarzu. Napiszcie mi w komentarzu. Muszę się nauczyć, jak stawiać bloki. Jeśli wiecie, jak stawiać bloki, to mi napiszcie w komentarzu. To mi napiszcie w komentarzu. Muszę się nauczyć, jak stawiać bloki. Jeśli wiecie, jak stawiać bloki, to mi napiszcie w komentarzu. To mi napiszcie w komentarzu. Dla was zrobię wszystko. Mleczyk chyba ostatni w tym sezonie. O co to? Widzicie to? Widzicie to? To tutaj tak. Kurczak! Kurczak tak tam pływał. Nie zdążyłam go uratować, się tam utopił, biedny. To jest tak realistycznie. To jest tak mega realistycznie. Bo one potrzebują naszej pomocy, nie? Takiego ludzika, nie? Takiego ludzika, który pływa. Zielone jabłko? To takie w ogóle istnieje? Nie? Ale wow. Są też zielone. To jest gruszka czy jabłko? Bo nie wiem sama. To ja gruszka czy jabłko? Ko. Co ja robię tak by the way? O, o. No to mamy przegiwane. Okej. Okej.